Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego przedstawia TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące.
Witam wszystkich w kolejnym Tyflo Podcaście. Piotr Witek się kłania. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zademonstrować aplikację Dragon Dictation, pisze się Dragon Dictation. Wersja, którą dzisiaj demonstruję, działa na urządzeniach iOS, czyli iPhone'ach, iPodach, Touch i iPadach. Firma Nuance Communication, która jest autorem tego oprogramowania, opracowała także wersję aplikacji na Androida oraz na komputery stacjonarne pracujące w oparciu o Windows oraz Mac OS. Demonstrowana dzisiaj wersja na urządzenia iOS jest wersją darmową. Oznacza to, że aplikację można użytkować i pobierać za darmo ze sklepu App Store. Zapewne wygląda to analogicznie w przypadku Androida i sklepu Android Market. W każdym razie, szukając programu, wpisujemy w sklepie czy App Store, czy Android Market po prostu Dragon Dictation. Po instalacji, przy pierwszym uruchomieniu, program zapyta nas o kilka informacji. Należy mu wskazać region i kraj, w którym żyjemy. Oczywiście sprawi to, iż domyślny język angielski zostanie zmieniony na język kraju, jaki wskazaliśmy. Program do prawidłowego działania wymaga połączenia z internetem. Może to być połączenie Wi-Fi lub 3G. Transfery są naprawdę malutkie, więc brzmi to groźniej niż wygląda w rzeczywistości. A do czego służy program Dragon Dictation? Chyba nie trudno się domyślić. W największym skrócie program zamienia słowo mówione na słowo pisane, czyli zamiast pisać SMS-a lub maila, możemy go po prostu podyktować. Tyle teorii, zobaczmy, jak to działa w praktyce. Do demonstracji będziemy dzisiaj używać iPhone'a 4S, aczkolwiek tak jak wspomniałem, program ten działa zarówno na iPodach Touch, jak i iPadach.
11:51. Czwartek. Odblokuj. Przesuń. Katalog społeczności. Programy. 8. Stuknij dwukrotnie, aby kalendarz. Czwartek. Dictation.
Po zainstalowaniu program nam się będzie wyświetlał jako Dictation,
Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć. Dictation. Stuknij dwukrotnie.
więc otwieramy.
Dictation. Stuknij dyktuj. Przycisk.
Program jest bardzo prosty, mamy tylko kilka przycisków na ekranie startowym.
Klawiatura. Wygaszony. Ustawienia. Przycisk.
Ustawienia, klawiatura, stuknij i dyktuj.
Klawiatura. Wygaszony. Stuknij dyktuj. Przycisk.
Może zerknijmy na chwilkę w ustawienia.
Klawiatura. Ustawienia. Przycisk. Button back. Przycisk. Ustawienia.
Sieci społecznościowe. Przycisk.
Mamy tutaj do wyboru sieci społecznościowe. Możemy tutaj sobie wybrać, do jakich sieci społecznościowych chcielibyśmy mieć skróty w naszym programie. Tutaj mamy niestety albo stety na razie tylko do wyboru Facebooka i Twittera. Może w nowszych wersjach będą pojawiały się także jakieś inne portale społecznościowe.
Język polski. Przycisk.
Możemy tutaj sobie wybrać język, jak słyszymy, polski jest do wyboru, a czy ustawiony.
Rozpoznaj nazwy.
Rozpoznaj nazwy. Tutaj możemy sobie wybrać, o to też pyta nas program w momencie, gdy uruchamiamy go po raz pierwszy, czy program ma korzystać z naszej książki adresowej. Jest to o tyle fajne, że w momencie, gdy mamy jakieś nazwiska, to dyktując te nazwiska, program łatwiej je rozpoznaje i robi mniej błędów. Niektórzy na to narzekają. Ja osobiście uważam, że działa to fajnie i ja akurat polecam zaznaczenie, włączenie tej opcji.
Wykryj koniec mowy.
Wykryj koniec mowy, to oczywiście powinno być włączone.
Resetuj rejestrację. Przycisk.
Resetuj rejestrację, to jest kasowanie tego, co nagraliśmy po na przykład wysłaniu SMS-a czy wiadomości e-mail. Ta treść, która wcześniej została nagrana, rozpoznana, zostaje usunięta z programu.
Wersja 2.0.16.
I słyszymy, jaka wersja programu.
Reset. Wersja 2.0.16.
Tyle w ustawieniach.
Ustawienia.
Jak widzimy, jest tego niedużo.
Sieci społecznościowe. Ustawień. Button back. Przycisk.
Wracamy.
Stuknij i dyktuj. Przycisk.
I teraz samo korzystanie z programu. Wystarczy go uruchomić i kliknąć tutaj sobie w przycisk stuknij i dyktuj.
Stuknij i dyktuj. Przycisk.
Niby tak ma wyglądać teoria. Sprawdźmy. Klikam, tapię dwukrotnie palcem. Witam wszystkich. Kropka. Mam nadzieję, przecinek, że program Wam się spodoba. Kropka. Zatrzymałem nagrywanie.
Anuluj. Przycisk.
W tym momencie możemy sobie
Postęp wstrzymany. Klawiatura. Przycisk.
kliknąć w przycisk klawiatura i podejrzeć to, co podyktowaliśmy i co program ewentualnie rozpoznał. Jeśli pojawią się jakieś błędy, będziemy mogli je poprawić.
Pole tekstowe. Edycja. Witam wszystkich. Mam nadzieję, że programowa mi się spodoba.
No, jak słyszymy, fragment tutaj jest błędny, więc możemy albo to sobie poprawić, możemy skorzystać po prostu
Wyrazy. Spodoba. Kropka. Siłę. Mi. Programowa. Ż. Ż. Programowa. Mi. Siłę. Spodoba. Kropka.
z normalnej nawigacji i z normalnej klawiatury, którą mamy tutaj dostępną.
Odstęp. V. N. N. P. V. C. X.
X, Z.
Moglibyśmy sobie to poprawić, ale równie dobrze możemy sobie skasować,
Znaki. Wyrazy. Edycja. Zaznacz wszystko. Zaznacz wszystko. Wklej. Pozycja menu. Wklej. Klawiatura. Wklej. Kopiuj. Wytnij. Pozycja menu. Witam wszystkich. Mam nadzieję, że program się spodoba.
usunąć to, co nagraliśmy do tej pory
S. Wycięte. Kopiuj. Pozycja. Wklej. Pozycja menu.
i możemy nagrać jeszcze raz.
Nagraj. Przycisk.
Witam wszystkich, kropka. Mam nadzieję, przecinek, że demonstrowany dzisiaj program wszystkim się spodoba. Kropka. Zatrzymujemy nagrywanie.
Anuluj. Przycisk. Postęp wstrzymany. Klawiatura. Przycisk. Pole tekstowe. Edycja. Witam wszystkich. Mam nadzieję, że demonstrowany dzisiaj program wszystkim się spodoba. W.
Jak widzimy, tym razem bez błędów. Jeśli chcemy stworzyć sobie jakąś dłuższą wiadomość, możemy dogrywać kolejne jak gdyby moduły, czyli do tego, co już nagraliśmy, mogę sobie jeszcze coś dorzucić. W tym celu po prostu przechodzę znowu na przycisk nagrywaj,
Klawiatura. Nagraj. Przycisk.
nagraj i rozpoczynam nagrywanie. Oto jest kolejny fragment, jaki nagrywam do naszej notatki. Kropka. Zatrzymujemy nagrywanie
Anuluj. Przycisk. Postęp wstrzymany. Klawiatura. Przycisk.
i sprawdźmy, jak się nagrało.
Pole tekstowe. Edycja. Witam wszystkich. Mam nadzieję, że demonstrowany dzisiaj program wszystkim się spodoba. W. Oto jest kolejny fragment, jaki nagrywano do naszej notatki.
No, słyszymy znowu jakieś tam drobne błędy, bo niestety używam języka, który jest dość taki wydumany.
Wyrazy.
Nie jest językiem naturalnym, ale w przypadku języka naturalnego sprawdza się to o wiele lepiej.
Wiersze. Edycja. Zaznacz. Wklej. Zaznacz wszystko. Zaznacz wszystko. Wklej. Pozycja menu. Kopiuj. Wytnij. Witam wszystkich. Mam nadzieję, że demonstr.
To może po prostu wyślijmy sobie jakiegoś SMS-ka.
Pole tekstowe. Edycja. Klawiatura. Przycisk. Nagraj. Przycisk.
Cześć Piotr, kropka. Mam nadzieję, przecinek, że cię nie obudziłem, kropka. Widzimy się dzisiaj po południu, znak zapytania. Pozdrawiam, kropka. Zatrzymujemy nagranie.
Anuluj. Przycisk. W toku. Klawiatura. Wygaszony. Przycisk. Klawiatura. Wygaszony. W toku.
Jeszcze się rozpoznaje.
Klawiatura. Przycisk.
O.
Pole tekstowe. Edycja. Cześć Piotr. Mam nadzieję, że Cię nie obudziłem. Widzimy się dzisiaj po południu. Pozdrawiam.
Jak słyszymy, bezbłędnie wiadomość. No i co z taką wiadomością rozpoznaną możemy zrobić?
Klawiatura. Nagraj. Przycisk.
Przechodzimy przez przycisk klawiatura, nagraj, aż dochodzimy do menu.
Klawiatura. Nagraj. Przycisk. Menu. Przycisk.
Tapię sobie dwukrotnie i w tym momencie rozwija mi się lista przycisków.
E-mail. Przycisk. SMS.
Co mogę wykorzystać?
Przycisk.
SMS, e-mail, kopiuj, Facebook, Twitter i ustawienia.
E-mail. Przycisk. Kopiuj. Przycisk. Facebook. Przycisk. Twitter. Przycisk. Ustawienia. Przycisk. Twitter. Facebook. Kopiuj. E-mail. SMS. Przycisk.
Powiedzmy, że SMS.
Do. Pole Tekstowe. Edycja.
Do SMS, do kogo wysyłamy?
A. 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 Do. Pole tekstowe. Dodaj z książki adresowej. A. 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 Komórka.
Mamy tutaj numer już wybrany z książki i OK, wysyłamy.
Do. Pole tekstowe. Dodaj z książki. Wiadomość. OK. Przycisk. Wyślij. Używająca iMessage. Stuknij i dyktuj. Przycisk.
W tym momencie jak gdyby pole wiadomości się zamknęło. Zostałem przeniesiony do Dragona z powrotem i mógłbym w tym momencie zacząć nagrywać nową wiadomość. SMS jest wysyłany. Mam nadzieję, że dotrze na drugi telefon. Teraz sobie weźmiemy do ręki drugi telefon
11:59. Rzecz na pasku statusu.
i sprawdźmy, jak
Przesuń w dół trzema palcami, aby wyświetlić centrum powiadomień. Stuknij dwukrotnie, aby przewinąć na.
1 nowa wiadomość.
został sporządzony SMS.
Pokaż. Okno wiadomość SMS, zakładka 1/5, od, prywatny telefon. Cześć Piotr, mam nadzieję, że Cię nie obudziłem. Widzimy się dzisiaj po południu. Pozdrawiam.
Zwróćcie uwagę, że SMS-y wysyłane są z polskimi znakami. SMS-y, oczywiście poczta elektroniczna, tak samo.
Okno plus, czwartek 12, menu. Okno menu, klawiatura zablokowana.
Możemy sobie sprawdzić, jak będzie wyglądało wysłanie wiadomości e-mail.
Stuknij i dyktuj. Przycisk.
Stuknij i dyktuj. Witaj, kropka. Czy otrzymujesz ode mnie wiadomości? Znak zapytania. Jeśli tak, przecinek, to spotkajmy się dzisiaj na dworcu, przecinek, tak jak proponowałem, kropka. Pozdrawiam, kropka, Piotr, kropka.
Anuluj.
Zatrzymujemy.
Przycisk. Postęp wstrzymany.
Sprawdźmy, czy jakieś błędy są.
Klawiatura. Przycisk. Pole tekstowe. Edycja. Witaj. Czy otrzymujesz ode mnie wiadomości? Jeśli tak, to spotkajmy się dzisiaj na dworcu, tak jak proponował. Pozdrawiam, Piotr.
Słyszymy, że jest jakiś błąd, proponował, zamiast proponowałem, ale już tego nie poprawiajmy.
Klawiatura. Nagraj. Przycisk. Menu. Przycisk. Nagraj. Przycisk. Menu. Przycisk. Menu.
Menu, wybierzmy sobie e-mail
SMS. E-mail. Przycisk. Nowa wiadomość. Anuluj. Nowa wiadomość. Wyślij. Wygaszony. Do.
do.
Do. Pole tekstowe. Stuknij. Do.
Wpiszmy adres.
Pole tekst C. F. F. L. P. P. Forum.profanum@gmail.com. Odstęp. Automatyczna korekta. Forum.profanum@gmail.com.
OK, adres mamy dodany.
Nieznane. Numer. Dodaj kontakt. Do. Pole. Do. Wyślij. Przycisk.
I wyślemy bez tematu już.
Uwaga. Puste pole tematu. Ta wiadomość nie. Ta wiadomość nie. Anuluj. Wyślij. Przycisk.
OK, wyślij.
Stuknij i dyktuj.
Żeby było szybciej.
Przycisk.
W tym momencie znowu wróciliśmy do programu Dragon Dictation. Usłyszeliśmy, że zarówno mail został wysłany, jak i doręczony.
Ustawienia. Stuknij dwukrotnie. Mail. Nowych rzeczy. 7.
Otwórzmy zatem program pocztowy.
Mail. Odebrane. 7. Edyc. Nieczytane. Forum. Profanum. Brak tematu. 12:06.
Otwórzmy maila.
1 z 7. Wiadomość. Witaj, czy otrzymujesz ode mnie wiadomości? Jeśli tak, to spotkajmy się dzisiaj na dworcu, tak jak proponował. Pozdrawiam, Piotr.
Słyszymy, że mail dotarł dokładnie w takiej samej formie. Zatem odpowiedzmy na tego maila. Ponownie nie musimy nic pisać, możemy sobie podyktować wiadomość.
Ekran przełączania programów. Dictation. Zamknij pasek przed Dictation. Stuknij.
Otwieramy sobie znowu nasz program do dyktowania.
Dictation. Stuknij i dyktuj. Klawiatura. Stuknij i dyktuj. Przycisk.
Witaj, kropka. Oczywiście, przecinek, że Twoje wiadomości do mnie docierają, kropka. Spotkamy się na dworcu, przecinek, tak jak chciałeś, kropka. Pozdrawiam, kropka.
Anuluj.
Zatrzymujemy nagrywanie i zobaczmy, jak się nagrało.
Przycisk. Postęp wstrzymany. Klawiatura. Przycisk. Pole tekstowe. Edycja. Witaj. Oczywiście, że twoje wiadomości do mnie docierają. Spotkamy się na dworcu, tak jak chciałeś. Pozdrawiam.
Ok. I teraz możemy sobie to po prostu albo znowu wybrać z edycji, opcji edycji i skopiować tę wiadomość, albo możemy wybrać sobie z menu opcję kopiuj.
Klawiatura. Nagraj. Przycisk. Klawiatura. Przycisk. Pole tekstowe. Edycja. Witaj.
Może weźmy sobie z edycji, zaznacz wszystko,
Wyrazy. Wiersze. Edycja. Zaznacz wszystko. Zaznacz wszystko. Wklej. Wytnij. Kopiuj.
kopiuj.
Witaj. Oczywiście, że twoje wiadomości do mnie docierają.
I teraz przełączymy się do maila.
Spotkamy się na dworcu, tak jak chciałeś. Pozdrawiam. Ekran przełączania programu. Mail. Nowych rzeczy. 6. Mail. 1 z 7. Witaj. Czy otrzymujesz ode mnie wiadomości? Usuń. Przycisk. Odpowiedz.
Mamy otwartą wiadomość, odpowiadamy.
Przycisk. Odpowiedz. Prześlij dalej. Odpowiedz. Przycisk.
Proszę bardzo.
Treść wiadomości. Pole tekstowe. Edycja. Wysłane z iPhone. Punkt wstawiania na końcu.
Na końcu, punkt wstawiania na początku,
Punkt wstawiania na początku. Wyrazy. Wiersze. Edycja. Wklej.
edycja, wklej.
Witaj. Oczywiście, że twoje wiadomości do mnie docierają. Spotkamy się na dworcu, tak jak chciałeś. Pozdrawiam. Wklej.
OK.
Treść wiadomości. Pole tekstowe. Temat. Temat. D ukośnik do. F do. Wyślij. Przycisk.
Wyślij.
1 z 7.
I nasz mail jest wysyłany.
Odpowiedz. Przycisk.
I od razu dotarł.
Następna wiadomość. Poprzednia wiadomość. Karta. 1 z 2.
Możemy sobie od razu ją sprawdzić.
Poprzednia wiadomość. Karta. 1 z 2. Wiadomość. Wysłane z iPhone'a. Witaj. Oczywiście, że twoje wiadomości do mnie docierają. Spotkamy się na dworcu, tak jak chciałeś. Pozdrawiam.
Jak widzimy, wysyłanie maili, jak i SMS-ów nie sprawia żadnych trudności. Teraz chciałbym Wam wyjaśnić jeszcze tylko jedną rzecz, mianowicie jak ja dokładnie rozpoczynam i kończę nagrywanie.
Ekran przełączania programów. Dictation. Zamknij pasek. Dictation. Dictation. Klawiatura. Przycisk. Nagraj. Klawiatura.
I teraz tak, w momencie, gdy ja klikam przycisk,
Przycisk. Nagraj. Klawiatura.
Przycisk.
Nagraj. W lewym górnym rogu ekranu pojawia mi się przycisk anuluj, a po prawej stronie, w prawym górnym rogu, przycisk zatrzymaj nagrywanie albo gotowe. Domyślnym przyciskiem jest przycisk anuluj i on jest podświetlony. Aby móc zatrzymać nagrywanie, ponieważ nie słyszycie voice-overa w trakcie nagrywania, muszę wykonać gest potarcia czy przesunięcia się w prawo, jak gdyby przejścia z elementu na element i wtedy wchodzę na przycisk gotowe i zatrzymuję nagrywanie.
Menu. Przycisk. Nagraj. Klawiatura. Nagraj. Przycisk. Klawiatura. Przycisk. Nagraj. Przycisk.
To jest taka zabawa trochę w ciemno, ale nie jest to zbyt skomplikowane.
Klawiatura. Nagraj. Przycisk.
Zwróćcie uwagę, teraz tapię dwukrotnie, aby rozpocząć nagrywanie. Kropka. Teraz, aby zatrzymać nagrywanie i przejść na przycisk gotowe, przecinek, muszę wykonać gest przesunięcia w prawo, kropka. I oczywiście tapnąć dwukrotnie palcem. Tak zrobiłem, jednocześnie dyktując to do naszego programu.
Klawiatura. Przycisk.
Zobaczmy, co się nagrało.
Pole tekstowe. Edycja. Witaj. Oczywiście, że twoje wiadomości do mnie docierają.
Jeszcze nasza wcześniejsza notatka.
Spotkamy się na dworcu, tak jak chciałeś. Pozdrawiam. Rozpocząć nagrywanie. Teraz, aby zatrzymać nagrywanie i przejście na przycisk gotowe, musiał wykonać gest przesunięcia prawo.
No, jak widzimy, taka nienaturalna mowa jest kiepsko rozpoznawana.
Tryb wpisywania. Nagłówki. Szybkość mowy. Język. Szybkość.
Gdzie tu nasza edycja?
Nagłówki. Tryb wpisywania. Edycja.
Jest.
Zaznacz wszystko. Zaznacz wszystko. Kopiuj. Wytnij. Witaj.
Wytnij.
Oczywiście, że pole tekstowe.
Dobra.
Edycja. Klawiatura.
Oczywiście można ten problem obejść na kilka sposobów.
Przycisk.
Mówię o problemie, ponieważ iPhone 4S ma najszybszy procesor ze wszystkich urządzeń iOS. Oczywiście taki sam procesor jak iPad 2, więc te dwa urządzenia radzą sobie bez problemu w taki sposób, jak demonstrowałem Wam przed chwilą, ale słabsze urządzenia, iPhone 4G i w dół, czyli 3GS na przykład i iPod Touch, mogą mieć niejakie problemy i mogą się tak jak gdyby zwieszać, może zawieszać się mowa, więc w tym przypadku możemy sobie zrobić w taki sposób, że przed rozpoczęciem nagrywania tapiemy dwukrotnie trzema palcami po to, aby wyłączyć mowę.
Ekran wygaszony. Nagraj. Przycisk. Klawiatura. Przycisk. Nagraj. Przycisk. Mowa wyłączona. Mowa włączona.
I generalnie potem robimy tak samo, czyli zatrzymujemy sobie, najpierw ustawiamy się na przycisku nagrywaj, czy tam nagraj, wyłączamy mowę, tapię dwukrotnie, kolejna próba nagrania, kropka.
Ustawię. Nagraj. Przycisk. Mowa wyłączona.
Wykonałem gest przejścia palcem w prawo na kolejny element gotowe, tapnąłem dwukrotnie i teraz mogę znowu włączyć mowę.
Mowa włączona.
Na tych słabszych urządzeniach trzeba tak postępować, no chyba że się nie boimy, że nam się zawiesi urządzenie, a niestety zdarza się to od czasu do czasu.
Postęp wstrzymany. Klawiatura. Przycisk.
Sprawdźmy, czy się udało.
Pole tekstowe. Edycja. Kolejna próba nagrania.
Widzimy, że się udało.
Wyrazy. Edycja. Zaznacz wszystko. Zaznacz. Kopiuj. Wklej. Wklej. Kopiuj. Wytnij. Kolejna próba nagrania.
Dobra.
Pole tekstowe. Edycja.
I jeszcze innym sposobem skorzystania z tego programu bez wyłączania programu VoiceOver to jest po prostu podłączenie słuchawek.
Klawiatura. Przycisk.
W momencie, gdy podłączamy słuchawki, cały czas VoiceOver jest słyszany, nie wpływa on w żaden sposób na rozpoznawany tekst, bo we wcześniejszych wersjach programu Dragon Dictation niestety miało to wpływ, czyli VoiceOver słyszany był i także był rozpoznawany przez program analizujący naszą mowę. Wydaje mi się, że program jest bardzo prosty, łatwy i miły w obsłudze. Każdemu powinien przypaść do gustu. Można go używać, jak sami widzieliście, do wysyłania SMS-ów. Można go używać do wysyłania wiadomości e-mail. Tak samo do tworzenia statusów, na przykład na Facebooku, czy wiadomości na Twitterze. Oczywiście w momencie, gdy będziemy sobie kopiować tekst z tego pola edycyjnego w programie Dragon Dictation, możemy go wklejać później w dowolną inną aplikację, na przykład kalendarza, czy na przykład notatek. Jest to naprawdę fajna i wygodna forma. Do tego program Dragon Dictation, tak jak wspominałem, taką naturalną mowę rozpoznaje o wiele lepiej niż w cudzysłowie taki język literacki. Do tego program bardzo dobrze odsiewa głos od tła. To znaczy, kiedyś specjalnie przetestowałem nagrywanie i rozpoznawanie mowy w pobliżu pracującego odkurzacza i ku mojemu zdumieniu program rozpoznał idealnie treść notatki, jaką mu dyktowałem. Kończąc pomalutku, mam nadzieję, że Wam także, podobnie jak mnie, ten programik wyda się bardzo przyjazny i pomocny. Ja od dłuższego czasu wiadomości tekstowe wysyłam tylko i wyłącznie w ten sposób, dyktując je. Zatem jeszcze raz wszystkim życzę, aby ta nowa sekretarka przypadła Wam do gustu, a na dziś już wszystkim dziękuję za uwagę. Jeśli mielibyście do mnie jakieś pytania związane z tym lub innymi odcinkami Tyflo Podcastu, zapraszam do kontaktu poprzez stronę www.tyflopodcast.net lub za pośrednictwem mojej prywatnej strony www.piotr-witek.neostrada.pl. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam do wysłuchania kolejnych odcinków Tyflo Podcastu.
Był to TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące. Audycja współfinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.